Witam, witam wszystkie kryptoświry, z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani kropka p l. Za dwie i pół godziny długo oczekiwane wydarzenie, jeżeli chodzi o świat krypto, Arbitrum i jego token natywny A R B, który będzie mieć właśnie swój listing, a przede wszystkim będzie można z, z jakby zebrać swój airdrop, który w przypadku tego projektu to aż dziesięć procent łącznej podaży tokenów w przypadku airdropa. Tak więc jaka jest moja strategia, co ja robię w przypadku tych tokenów, za chwileczkę Wam powiem, zanim przejdę jednak do szczegółów. Chciałem tylko nadmienić, że nie jestem doradcą finansowym i to nie jest porada finansowa. E, tak więc e, po pierwsze, jeżeli chodzi o tokeny A R B, e, wcześniej w-, wspominałem również, że nie otrzymałem, em, airdropa, nie zakwalifikowałem się, a to przede wszystkim dlatego, że moje działania z tą siecią <clears throat> rozpoczęły się dość niedawno, tym samym jakby nie zakwalifikowałem się do airdropa, jakby temat już, e, z tematem się pogodziłem, nic z tym nie zrobię. Natomiast przede wszystkim podchodzę tutaj z punktu widzenia osób, które właśnie nie zakwalifikowały się do airdropa, a chcą ewentualnie posłuchać tego, jaka jest moja strategia. Jeżeli chodzi o sam projekt, uważam, że Arbitrum i ich token to jest jedna z takich szans, które należy podjąć, przede wszystkim w kontekście długoterminowego, długoterminowej strategii. I w przypadku tego tokenu właśnie tak podchodzę. Nie jest to projekt, który kupię i spieniężę. E, najlepiej byłoby dla mnie oczywiście z punktu widzenia osoby, która nie otrzymała airdropu, e, aby doszło do bardzo dużego dumpu. W sensie takim, że zaraz po climbingu bardzo dużo osób zwyczajnie zacznie go sprzedać. I na to liczę. Natomiast, e, jestem pewien, że duża część osób, które otrzyma, która otrzyma te tokeny, jest świadoma tego, czym jest Arbitrum, jaki potencjał niesie za sobą ta sieć. Tym samym myślę, że duża część zwyczajnie będzie trzymać te tokeny długoterminowo. Tak więc moi, moje podejście, jeżeli chodzi o start, e, kupno określonej ilości, w sensie takim, że dwadzieścia procent mojego budżetu, który chcę przeznaczyć na zakup tokenów A R B, wrzucam bezpośrednio zaraz po starcie. Resztę będę dokupować w przypadku, e, dumpu i będę starać się uśredniać tą cenę, bo z pewnością do takiego dumpu dojdzie. No nie ma opcji takiej, że token będzie szedł, e, cały czas do góry, bo spora część zwyczajnie z tych dziesięciu procent pełnej podaży będzie cashować się, e, zaraz po starcie. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o to, gdzie będę kupować te tokeny, to zdecydowałem się na zakup na D E X-ie.
Będziemy mieć oczywiście listing na Binance, na Coinbase, na wielu kluczowych giełdach, natomiast ja będę tutaj celować pod D E X, a dokładnie będę kupować na Camelot Exchange. Jeżeli nie znacie, nie, nie słyszeliście jeszcze o tej giełdzie, jest to jedna z największych giełd zdecentralizowanych na sieci Arbitrum i tu będę starał się złapać dobrą cenę. Jeżeli chodzi o zdecentralizowane giełdy, musicie pamiętać, że nie mamy tutaj tak naprawdę order book, tylko wszystko odbywa się względem płynności, która dostarczona jest w ramach listingu danego projektu. Bardzo ważnym aspektem jest również to, aby e, oczywiście to w zależności od tego, jak nastawiacie się do zakupu, ustawić tak zwany slippage tolerance, które daje nam, które daje nam przede wszystkim możliwość e, kupienia ceny po maksy-, z maksymalną różnicą między ceną, którą chcesz kupić lub sprzedać daną kryptowalutę, a rzeczywistą cenę, po której transakcja zostanie wykonana. W skrócie jest to odstępstwo od pożądanej ceny transakcji, czyli krótko mówiąc, jeżeli chcemy kupić jakiś token i decydujemy się na to, że tak jak w tym przypadku biorę pod uwagę sytuację, w której po wykonaniu transakcji, po integracji, interakcji ze smart kontraktem jego cena wzrośnie do trzydziestu dziewięciu procent w tym czasie, to taki token zostanie kupiony. I tak samo w przypadku sprzedaży, jeżeli ustawię te trzydzieści dziewięć procent, również zostanie kupiony. Co może się wydarzyć w przypadku A R B? No może się wydarzyć sytuacja, w której to bardzo duża ilość osób zacznie kupować ten token, tym samym jego cena będzie bardzo szybko rosnąć. Oczywiście może być w drugą stronę, bardzo duża ilość osób może zacząć go sprzedawać. Tym samym pomyślcie tutaj odnośnie tego slippage tolerance. Standardowo jest to jeden procent bądź też nawet mniej, w zależności od D E X. Natomiast możemy to ręcznie sobie ustawić bezpośrednio z poziomu, e, już dashboardu danej, e, danej zdecentralizowanej giełdy. Ja w tym przypadku ustawiam trzydzieści dziewięć procent i jeszcze czas maksymalny dwie minuty, czyli jest to określony czas, w którym dana transakcja będzie przetwarzana. Tak więc, e, będę skupiać się tutaj, tak jak mówiłem, na Camelot Exchange. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o płynność, możecie płynność dostarczyć Ethereum, U S D T bądź też w Graal. E, tutaj te trzy tokeny bez problemu będą miały płynność, natomiast pamiętajcie, że router odpowiedzialny za transakcję już bezpośrednio na swapie daje Wam możliwość tak naprawdę dokonania tej transakcji z każdym innym tokenem, ponieważ zostanie to automatycznie przekonwertowane do tokenu, w którym jest, do-, jest dana płynność przy danym tokenie. Spójrzcie również, jeżeli będziecie chcieli korzystać z giełdy Camelot, mamy już na liście tokenów token A R B, który w tej chwili nie jest, nie jest jeszcze dodany, w tym sensie, że nie mamy tutaj płynności. No i jedyną rzeczą najważniejszą, którą musimy zrobić, to połączyć nasz portfel bezpośrednio z siecią Arbitrum. Ja jeszcze muszę przełączyć sieć na Arbitrum, e, tak aby można było, e, dokonywać transakcji. W tej chwili mój portfel jest już podłączony do swapu i w momencie, gdybym chciał w tej chwili kupić tokeny A R B, to jak sami zobaczycie, nie ma w tej chwili płynności, nie jest ten token dodany. W momencie, kiedy token zostanie dodany, automatycznie pojawi się tutaj płynność i będzie można zrobić swap bezpośrednio do Ethereum. Co dalej? Jeżeli chodzi o moją strategię, z pewnością pojawią się pule farmingowe, w których to będziemy mogli stakować, załóżmy, token natywny danej giełdy z tokenem A R B, bądź też Ethereum z tokenem A R B. Natomiast pamiętajcie, że w przypadku e, dorzucania płynności w postaci L P tokenów do farmy, musicie również liczyć się z czymś takim jak nietrwała strata. Czyli jeżeli tworzymy L P token składający się z Ethereum oraz A R B, no to musicie liczyć się z tym, że w momencie, kiedy A R B będzie rosnąć, to tak naprawdę wartość tego L P tokenu nie będzie rosnąć równomiernie. Czyli gdybyśmy sobie stakowali samo A R B, to oczywiście jego wartość będzie rosnąć w miarę tego, jak rzeczywiście rośnie wartość A R B. Natomiast w przypadku tworzenia L P tokenów, to połowę naszego depozytu mamy w Ethereum, a połowę tokenu mamy w A R B. Jeżeli jego wartość będzie maleć, tym samym jakby wartość całego L P tokenu będzie również spadać i po późniejszym wyciągnięciu tej płynności, rozwiązaniu L P tokenu, wartości tych tokenów A R B i E T H, tak jak w tym przypadku, będą inne niż pierwotnie. Tak więc pamiętajcie zawsze o czym, o czymś takim jak nietrwała strata, impairment loss. Jeżeli nie wiecie, czym jest, sprawdźcie to bezpośrednio w Google, w Google, tak aby no, mieć świadomość tego, jak, jak wygląda kwestia właśnie tej nietrwałej straty i wszystkich aspektów związanych ze stakowaniem czy też wrzucaniem L P tokenów w farmę. Tak więc słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o A R B. Ja oczywiście, jeżeli chodzi o A R B, będę wrzucać go do koszyka długoterminowych inwestycji, tak więc zaraz obok Bitcoina, Ethereum będzie to token, który będzie w moim portfelu. Tak więc kupuję, zapominam i czekam do hossy na lepsze czasy po to, żeby zwyczajnie zarobić na nim jak najwięcej. Uważam, że token A R B z racji tego, że reprezentuje tak potężną fundację, tak potężny mainnet blockchain, którym jest Arbitrum, który jest przede wszystkim odpowiednikiem Ethereum, ale o wiele bardziej skalowalnym, szybszym, tańszym. Mamy tutaj tak naprawdę szansę na to, żeby w przypadku tego projektu, tego tokenu w przyszłości liczyć na top dziesięć, top dwadzieścia tokenów CoinMarketCap.
Tak więc tak to wygląda z mojej strony. Słuchajcie, czekamy, pozostało dwie i pół godziny do startu. E, Ja osobiście szykuję się, jak będzie wyglądać sytuacja później. Zobaczymy, z pewnością zrobię jakiś update, tak aby zobaczyć, czy zarobiłem coś zaraz po starcie, czy może też straciłem i trzeba będzie czekać, ale tak jak mówię, jest to projekt długoterminowy, tak więc nastawiam się zwyczajnie na trzymanie. Jedyną rzeczą, którą będę chciał osiągnąć, to z pewnością złapanie podłogi po to, żeby ten token e, kupić po jak najniższej cenie, czekać na ten dump. Ten dump oczywiście może być kilkustopniowy. Będzie pierwszy zrzut tokenów, który zaraz będzie gdzieś tam, powiem, robiony przez papierowe ręce, a później oczywiście zaraz po jakichś wzrostach mogą być kolejne fale i kolejne. Potem już oczywiście po dużych wzrostach mogą zacząć cashować się ci zawodnicy, którzy zwyczajnie trzymają tokeny do odpowiedniego poziomu, aby realizować zyski. Tak więc tak to wygląda. Czekamy, słuchajcie, na to, co się dziś wydarzy. Tyle z mojej strony. Zapraszam Was na grupę Zdefiniowani. Link do grupy Zdefiniowani znajdziecie bezpośrednio pod tym filmem. Tyle z mojej strony. Dziękuję się, trzymajcie. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.